Idzie mi nieźle. Na głupotę nie ma lekarstwa. Lubię takie lekcje. Nawet ja miewam dobre dni. Dla mnie to co zwykle. Oby tak dalej, mały. Dasz radę. Życie jest najlepszym nauczycielem. Duże ostrze dla małego wojaka. Szybki ruch, szybkie cięcia. W towarzystwie podróż przebiega szybciej. Ciężka przeprawa. Uważajcie na siebie. Toporna technika. Dobre rezultaty. Cóż, tak w sumie też można. Tylko szczęściarze wrócą do domu. Noxus zawsze czegoś chce od Jonian. Ciężko zostawić przeszłość za sobą. Nie jestem tym, za kogo mnie bierzesz. Oskarżyli mnie o morderstwo. Mylili się. Wracaj do cienia. Ze wszystkich broni to przeszłość rani najmocniej. Czas pokaże. Nie spocznę, póki nie oczyszczę mego imienia. To jest niebezpiecznie, mała. Udaję się tam, gdzie zaprowadzi mnie droga. Ze wszystkich broni to przeszłość rani najmocniej. Dość mam już duchów, z którymi muszę walczyć. Szkoda, że przerywasz go ty. Udaję się tam, gdzie zaprowadzi mnie droga. Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy. Czy jedynym celem liścia jest spaść na ziemię? Oskarżyli mnie o morderstwo. Mylili się. Jone! Zawracaj, póki możesz! Gdybym ci powiedział, to byś mnie wysłuchał? Czy wiatr ucieka? Wiesz, że nic tam na mnie nie czeka. Ledwo może na ciebie patrzeć. Nie jestem niczyim pionkiem. Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy. Sen jest dla niewinnych. Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy. Niech spróbuje. Niemożliwe! Inni też pytali, ale zmieniłem ich zdanie. Pewne rzeczy nigdy się nie tępią. Ty temu przeczysz. Nigdy we mnie nie wierzyłeś. Czego oczekujesz od kogoś, kto stracił wszystko? Zachowaj gadanie dla kogoś, kto będzie go słuchał. Poświęciłem już wszystko. Nie jestem mordercą! Zmierzyłem się ze swym losem. Twoja kolej. Jedno ostrze, jeden cel. Pewne rzeczy nigdy się nie tępią. Ostrze nigdy nie staje się lżejsze. Życie i śmierć na ostrzu miecza. Dość już uciekania. Śmiało, próbuj. Sam decyduję o swoim losie. Mam nadzieję, że masz ze sobą znajomych. Mój cel. Powiem ci o nim, jak go znajdę. Umrzeć jest łatwo. Oczyść moje imię, spadający liść. Jone! Bracie, honor nie był wart obu naszych istnień. Czas zacząć od nowa. Raz jeszcze. Nie można stać w miejscu. Zawsze wierzyłem w drugą szansę. Podążam tylko jedną ścieżką. Swoją. Przeznaczenie czeka. Może i czeka mnie jakaś przyszłość. Będę kroczył tą ścieżką aż do końca. Nikomu nie jest obiecane jutro. Jak sobie chcesz. Nieźle, mała. Gdzie się tego nauczyłaś? Dalej.
Załatwmy ich. Hasagi! Aserio! Soriegeton! Jeśli nie pokonacie podróż, może to zrobić sama ścieżka. W Jonii nawet ziemia jest zawzięta. Śmierć jest niczym wiatr, zawsze u mego boku. Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy. Udaję się tam, gdzie zaprowadzi mnie droga. Czy jedynym celem liścia jest spaść na ziemię? Sen jest dla niewinnych. O krok bliżej odkupienia. Odzyskam mój honor.